Jak poznać, czy osoba, z którą chcesz współpracować, jest uczciwa? W jaki sposób dobierać sobie współpracowników? W jaki sposób poznać, że Twój kontrahent ma uczciwe zamiary w stosunku do Twojej firmy? A witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Anna Ewa Suska. Jestem e, założycielką i właścicielką firmy ExcellenceVale i Alut. E, myślę, że to jest bardzo istotny temat i w jaki sposób tak naprawdę zaoszczędzić sobie kłopotów i stresów w przyszłości. E, Przede wszystkim na co trzeba zwrócić uwagę, to na zasady współpracy. Te zasady współpracy również powinny być spisane um, i powinnaś, czy powinieneś mieć umowę współpracy. Jeżeli dana osoba, która dostarcza na przykład Tobie usługi czy jakieś produkty, ma te zamiary uczciwe, nie będzie miała problemu z podpisaniem umowy. To, z czym ja się często spotykam, że osoby, które nie do końca są uczciwe, nie do końca e, chcą dostarczyć Ci albo inaczej chcą kupić, ale nie chcą zapłacić, e, często nie podpisują umów i nie chcą tego robić, mówiąc, a moje słowo jest ważniejsze e, niż umowa. Myślę, że wielokrotnie się z tym spotkaliście. E, nie dajcie się nabierać na takie slogany, dlatego że wielokrotnie, szczególnie jeśli chodzi o duże inwestycje, kończy się to bardzo ciężkimi sytuacjami w sądzie, które trwają kilka lat. Jeżeli chcecie naprawdę jeszcze bardziej zweryfikować taką osobę, warto zapytać o listy rekomendacyjne. Warto również sprawdzić te firmy, zadzwonić do tych firm i zapytać się, czy ta osoba na przykład wykonywała swoje usługi, czy dostarczała produkty na czas, czy nie było z tą osobą problemów. Tobie zajmie to tak naprawdę może godzinę, dwie, ale może Ci zaoszczędzić um, wiele tysięcy, jeżeli ktoś by miał takie na przykład zamiary nie do końca uczciwe w stosunku do Ciebie czy Twojej firmy. Um, mam nadzieję, że to było przydatne. Zapraszam Cię serdecznie do kolejnego vloga i oczywiście na wszystkie moje um, kanały mediów społecznościowych.